Kilkuletni Idared, dużo wiotkich pędów po cięciu mechanicznym. Ona też już usztywnia, ale tutaj mamy trochę odwróconą proporcję. Nie jest tak, że dół jest szerszy, a góra węższa, tylko o, to wyowocowało się i musi być już ucięte, chociaż niekoniecznie. Tak, o, tak. Ja tu utnę mocniej, ale teraz przy cięciu mechanicznym nawet takie grube pozostają. I nie szkodzi. Na grubszych pędach zakończonych dobrymi pąkami kwiatowymi owocowanie jest czasami lepsze niż na cienkich wiotkich. No ale tutaj ja do tego podejmę w sposób następujący. Odcinam oczywiście teraz tu. Ja to zrobię jednak tak. O, a tutaj w ten sposób. O, natomiast to pozostaje. To drugie wycinam. Lekko przerzedzam niewiele. Przewodnika nie przycinam, jakby przerósł, jakby był wyższy, nie przewodnik od, od, od kołeczka, to wtedy tak. Tu wystarczy tego cięcia z tamtej strony. I tutaj. A ten tutaj taki trochę ogołocony. Ja go wytnę. Okno może zbyt duże powstało, ale nie szkodzi. Tutaj wytnę ten pęd, bo mamy dużo krótkich. Troszkę je czasami niektóre skrócę, żeby wszystkie się nie opuszczały. A ten, proszę popatrzeć, z tej strony, ten skrócę, bo jest zakończony pąkiem liściowym, a ten wycinam w ten sposób, o, on się lekko przygnie, ale on ma tu grube, bardzo grube pąki kwiatowe. Reszta pędów z drugiej strony obecna. Tu może trochę zbyt długie, zbyt silne. O. No i teraz nie może być tak. Więc można i podcinać. I tu tak za bardzo nie mogę już ciąć, bo tu już mam pięćdziesiąt centymetrów. W związku z tym zrobię o w ten sposób. O. No jednak zbyt długi sekator to jest problem przy cięciu. Tu powinien być krótki. No akurat tu nie mam takiego przy sobie. Tutaj jest za daleko, jest za, za słaby ten drobny pęd.
I zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało po cięciu. Muszę przejść na drugą stronę. I tutaj u góry jest wszystko w porządku, do tej wysokości proszę popatrzeć. Tu nie potrzeba nic przycinać, jak za rok. Oczywiście jeszcze któreś grubsze usunę, ale tu nie potrzeba. Tutaj trochę podetnę, nie bardzo mogę wycinać, bo tu jest trochę za dużo luzu, więc w tym roku, w tym roku niech to tak zostanie, albo nawet tak. O, i to wystarczy na ten rok, naprawdę nie potrzeba więcej. I przechodzimy dalej. Ten usunę, mam drobne, tam mogę trochę skrócić, z tamtej strony też. Tu to pozostaje. No, tu wyciąłem z tamtej strony, ale ze względu na to, że mam tu inne boczne, no to widać, że z, z tej, jak się patrzy na to, może to być tak, bo i tak pąków kwiatowych jest dużo. Część grubych wyciąłem i pozostaje nam dolne piętro. Tak jak mówiłem, góra pierwsza, dolne później. O, to też takie słabe, ale tu zostawiam. Tu trochę skracam, op. No i tak. Dwa razy za wolno pracuję w dolnej partiach, bo, bo sekator jest do cięcia grubych pędów i wierzchołków. O, i to jest już po cięciu. Może to wygląda tak trochę śmiesznie, bo, bo te sęki zostają. Kiedyś to byłoby niemożliwe, a teraz jak sadownicy trochę wzorują się na tym, co robi taki instruktor włoski Peter Matt, czy inni, że niekoniecznie w jednorocznym jest klikanie, że także przycinanie czy na sęki, poziomowanie innych pędów, nawet dwu-, trzyletnich, to jeżeli patrzymy, że to drzewo ma charakter raczej generatywny, aniż wegetatywny, to trzeba go pobudzić właśnie tym wycinaniem pędów, skracaniem. Ja tu się nie boję, że tu będzie jakieś nie wiadomo co, jakieś owocowanie, ale przy idarecie te pędy są zwisające i trzeba je usztywnić poprzez właśnie skracanie. Takie lekkie skracanie, jest to dużo pracy. Yy, skracanie pędów, szczególnie zakończonych pąkami kwiatowymi, liściowymi, ale także kwiatowymi. To też jakby nie pasuje, ale tu jest trochę tych owoców. Wytnę, nie będzie nic. Ja poczekam, jak stąd wybiją pędy, wtedy wytnę to. Ale może być to też tak, tak trochę, bo mówiło się kiedyś, u góry pędy jedno roczne, tutaj jedno dwuletnie, tu dalej jedno dwu, trzyletnie, a tutaj i starsze. Ale okazuje się, że grube cięcie, co nas nauczyło cięcie mechaniczne, po grubym, po tym cięciu mechanicznym, lepsze ono niż żadne, ale pozostają takie grube, jakby nie mm, takie niepasujące do tego drzewa pędy. Czy to jest może już trochę za grube, ale owocowanie dają bardzo dobre. O, i tak to wygląda po cięciu w porównaniu z drzewkami nieciętymi. Może proszę filmować te i tutaj. O, i te dwa drzewa obcięte. To było cięte, to nie było cięte. Więc trochę tego cięcia korygującego po cięciu mechanicznym.